Na kilkadziesiąt różnego rodzaju przedmiotów i dokumentów natrafiono na poddaszu budynku wykorzystywanego przez Gimnazjum i Liceum Katolickie w Świeciu, gdzie podczas minionych wakacji trwał remont stropu i wymiana dachówek. Spora część tych znalezisk przedstawia dużą wartość historyczną, więc już teraz mówi się o tym, że po odpowiedniej konserwacji warto będzie pokazać je mieszkańcom miasta na specjalnej wystawie.
No okazuje się, że firma, która remontowała dach, podjęła też starania, aby w jakiś sposób no, odnajdywać pozostałości po też mieszkańcach szpitala psychiatrycznego, ale też i wcześniej, tych, którzy tutaj przebywali. No, zebraliśmy w sumie około pięćdziesięciu różnych, różnego typu dokumentów, zdjęć, pamiątek, pocztówek. Na przykład udało nam się odnaleźć pocztówkę z czterdziestego pierwszego roku wysłaną z Jamajki. Pieczątka Jamajka, list do kogoś, kto tutaj pewnie mieszkał, przebywał w tym szpitalu psychiatrycznym. Też udało nam się znaleźć pamiątkę ostatnio z pierwszej Komunii Świętej z roku tysiąc siedemset trzydziestego. Więc tak naprawdę budynek prawie ma trzysta lat, więc ewidentnie widać, że te pamiątki, które gdzieś tam w, w rogach strychu, gdzieś tam, prawda, w różnych, w różnych pomieszczeniach starych, nieużywanych przez nas odnajdywaliśmy, pokazują tak naprawdę całą historię tego budynku i tego, co tutaj się działo. Przed nami w najbliższej perspektywie kolejne działania, ale chcielibyśmy też te pamiątki jakoś mm, może doprowadzić do, do użyteczności publicznej, zrobić jakąś wystawę tego, co udało nam się odnaleźć.
Sam remont okazał się sporym przedsięwzięciem, które udało się zrealizować głównie dzięki funduszom pozyskanym od samorządu województwa. Warto dodać, że poprzednie tak poważne prace dach pobernardyńskiego budynku przechodził ponad sto lat temu. Na zmiany czas był już jednak najwyższy, bo woda dostająca się przez dziurawe pokrycie kilka razy zalała sale lekcyjne.
Te wakacje ostatnie to czas dla nas wyjątkowy i szczególny. Otóż podjęliśmy starania, aby wyremontować naszą szkołę, szczególnie poprzez właśnie wniosek do marszałka województwa o remont dachu. Udało się pozyskać środki, dlatego na początku czerwca, po wszystkich, po zebraniu wszystkich dokumentów, podpisaniu umowy, rozpoczął się remont dachu na naszych szkołach katolickich w Świeciu. Za tydzień ten remont się skończy. W sumie dwa i pół miesiąca, prawie trzy miesiące pracy firmy, która po pierwsze zmieniła dach i umocniła więźbę dachową na potrzebę właśnie tego nowego dachu. Odnaleźliśmy na jednej z krokwi datę tysiąc dziewięćset bodajże ósmy czy siódmy rok, jako datę i podpis wykonawcy remontu właśnie strychu i poszycia też dachowego.
sto lat to, to długo, jak, jak na dach. Pierwsza część dachu, pierwsza część remontu przebiegła bez zastrzeżeń, bez kłopotów. Druga część dachu, nad, szczególnie nad kaplicą, wskazała na, no, na tak naprawdę pewne braki i w konstrukcji dachowej, więc to, że dach się utrzymywał i nie było żadnej katastrofy budowlanej, to naprawdę wielki sukces. Firma podjęła wszelkie starania, aby tutaj w tym wypadku wzmocnić więźbę dachową, umocnić ją, aby bez przeszkód móc położyć nową dachówkę.
Nowy blask zyska wkrótce też kaplica zlokalizowana w szkołach katolickich, a już wymieniona została podłoga na pierwszym piętrze budynku. Wszystkie te zmiany mają ułatwić placówce dalszy rozwój, a przede wszystkim pozwolić na przyjęcie dodatkowych uczniów.
Remont kaplicy to takie też wielkie dla nas wyzwanie, aby też to miejsce modlitwy, naszych spotkań z Jezusem były czasem szczególnym, wyjątkowym i też we właściwej scenerii. Oprócz kaplicy też remont podłogi na pierwszym piętrze, to też nasze takie dzieło. Udało nam się też pozyskać środki. Tutaj pewnie dzisiaj warto podziękować wielu sponsorom, wielu darczyńcom, też urzędom, bez których nie byłoby to możliwe, czyli Urząd Wojewódzki, Wojewódzki Urząd Konserwacji Zabytków, no i oczywiście tutaj Gmina Świecie, która bardzo nam pomaga w tym, aby ten zabytek, który służy uczniom, mieszkańcom Świecia, aby był w jak najlepszym stanie.